Idziesz na piwo.
A za co?
Zaśpiewasz nam.
Ale jakie piosenkę?
Zaśpiewaj ogólnie coś.
Za
Dam ci zaliczkę. Masz zaliczkę.
Taki dobry jesteś?
No zaliczkę ci dam, ale będziesz śpiewał. Masz zaliczkę, no.
Nie, od ludzi.
Masz zaliczkę, no weź zaliczkę.
Ile dajesz?
No masz zaliczka.
Proszę.
No to jest zaliczka.
No.
Jeszcze
Już piękny dzień, gitarę tu. Uważaj, bo tyłem tam zaty.
No, gramy w piłkę, dawaj, no. No.
Gramy. Już minęło. Ale pokaż. Raz. Raz, dwa. I jadę.
No dawaj, no masz, no.
Dobra.
Ej, miałeś zaśpiewać, nie?
Ulicę wolną ci jadę.
Ale śpiewaj.
Śpiewać to na festyna. Masę jest.
No ale to masz zaliczkę, będziesz śpiewał dalej, to dostajesz na piwo.
Nagrywaj cały czas, chłopie. Wy widzicie kiedyś nagrywani. Trzymaj.
No dawaj, No to tak, no.
No ale trzymaj, no. No, no.
Moja stara.
Idę tymi gałęziami, widzisz tutaj?
Ja, idziesz. Ej, zrób jakiegoś jackaza, ty! Ej! Zrób jakiegoś jackaza, skocz przez te krzaki. Ej, skoczy z dachu?